Chciałbym przede wszystkim bardzo podziękować, żeście odpowiedzieli na zaproszenie na ten briefing. Chyba musicie przyznać, że nie męczyłem was zbyt często. Robiłem briefingi rzadko, obraliśmy inną formę kampanii wyborczej. Nie jest przypadkowym to, że dzisiaj stoimy tutaj na schodach ratusza, dlatego że to, że zdecydowałem się na kandydowanie do Sejmu, że odważyłem się, to wynika między innymi z doświadczenia, które nabyłem właśnie w tym budynku, który jest za moimi plecami. Tutaj byłem przez 13 lat burmistrzem i myślę, że moja wiedza na temat i samorządu, i bardzo wielu dziedzin życia wywodzi się właśnie między innymi z tej roli burmistrza, którą miałem zaszczyt tutaj piastować przez 13 lat. Jesteśmy w dosyć, jak Państwo <laughs> widzą, dobrych humorach. Chciałbym bardzo, aby te dobre humory były również w niedzielę wieczorem czy w poniedziałek rano. Mam nadzieję, że tak będzie. Cieszę się, że kampania się kończy. Każda kampania dla osób startujących, ale również dla tych wspierających jest rzeczą trudną i męczącą. Także bardzo cieszę się, że ona się już kończy. Ona miała swoją jakąś taką charakterystykę, jak każda kampania wyborcza. Jeżeli chodzi o mnie, to stałem się zupełnie niespodziewanie obiektem zainteresowania mediów ogólnopolskich. Poświęcono mi dużo czasu zarówno w telewizji TVP Info, jak i w Radio Polskim, jak i w TVP1, TVP2. Także duża popularność, za co bardzo Telewizji Polskiej dziękuję. Poświęcono nie tylko dużo czasu, ale i na pewno dużo pieniędzy wydano na promocję mojej osoby. To oczywiście nie schodzi z mojego limitu. I chciałem powiedzieć, że niektóre ataki na mnie były tak absurdalne, że myślę, że przede wszystkim u mieszkańców Szczecinka mogą tylko wywołać uśmiech. Oskarżano mnie o to, że jestem odpowiedzialny za to, że jezioro jest coraz bardziej brudne, gdy tymczasem wiadomo, że jezioro z roku na rok jest czystsze, że powietrze jest fatalne w Szczecinku, a powietrze od wielu lat jest bardzo dobre i będzie za parę miesięcy już chyba w ogóle wzorowe. Oskarżano mnie o promowanie i współpracę z Kronospanem, zapominając o tym, że Kronospan otworzył specjalną strefę Stworzył klaster meblowy i to, że dzisiaj w Szczecinku nie ma bezrobocia, jest w dużej mierze zasługą również Kronospanu. Wcale się tego nie wstydzę, że z Kronospanem się dogadywałem, że powstał UTWS, że powstały filtry dzięki porozumieniu z właścicielem Kronospanu. I cieszę się oczywiście, że powstało również po raz pierwszy w historii Szczecinka Wydział Zamiejscowy Politechniki ze studiami dziennymi. Tego nigdy nie było, a teraz jest. Natomiast omijano wielkim łukiem pewne rzeczy, które dla rządzących są niewygodne. Między innymi myślę, że nie bez przypadku nie oddano w czasie wyborów do użytku obwodnicy na jedenastce, ponieważ mieszkańcy Szczecinka doskonale wiedzą, czyją zasługą jest ta obwodnica. Proszę Państwa, jeżeli uda mi się dostać do Sejmu, będę zajmował się głównie dwoma sprawami: przywróceniem praworządności i poprawą opieki zdrowotnej. To jest najważniejszy temat i deklaruję, że jeżeli będę w Sejmie, to wiele czasu poświęcę na to, aby Polacy mieli dostęp do opieki zdrowotnej na najwyższym poziomie, żeby mieli dostęp do specjalistów, żeby nie było tak, że nie mamy dostępu do leków onkologicznych, które są dostępne w całej zachodniej Europie, że nie ma dostępu do rehabilitacji osób starszych. W opiece zdrowotnej jest mnóstwo do zrobienia. Ja się na tym znam i mogę pomóc. Chciałem bardzo serdecznie podziękować wszystkim osobom, które współpracowały przez te tygodnie ze mną. Przede wszystkim moim przyjaciołom, którzy tutaj stoją za mną. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Nie ma niestety dzisiaj z przyczyn osobistych z nami burmistrza Raka, który też mnie wspierał, tak jak ja kiedyś wspierałem jego w jego kampanii na burmistrza. Ale dziękuję dziesiątkom ludzi, którzy się włączyli w tą akcję, nie tylko w Szczecinku, ale również w innych miastach, w Złocieńcu, w Czaplinku, w Drawsku, w Połczynie, w Koszalinie, w Kołobrzegu, w Białogardzie. Wszędzie mamy swoich przyjaciół i mam nadzieję, że to zaowocuje dobrym wynikiem. Państwu bardzo dziękuję za cierpliwość przez te dni i proszę trzymać kciuki. Dziękuję bardzo.
Miasto z wizją.pl. To dla Was zmieniamy Szczecinek. www.miastozwizją.pl.